Cześć, nazywam się Nikola Piotrowska. Jestem z Warszawy, jestem tancerką, instruktorką stylu high heels oraz choreografem, także zapraszam na moje zajęcia. Ta choreografia jest bardzo płynna, zmysłowa, także skupcie się na tym, żeby przepływ ruchu był z jednego kroku od razu do drugiego. Dobrze? Nie ma cięć, jest od razu płynne, jakby to był jeden krok. Dobrze, więc zacznijmy sobie. To teraz pokażę Wam tą choreografię, Wy popatrzcie, a później się odwrócimy, ja się odwrócę i wszystko Wam pokażę krok po kroku. pięć, sześć, siedem, idę raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Wstaję. Dobrze, to teraz odwrócimy się, ja się odwrócę i pokażę Wam krok po kroku e, każdy krok z choreografii. Teraz możecie ze mną powtarzać. Zaczynamy sobie na bewelku od lewej strony. E, biodro jest obciążone, łopatki są ze sobą, długa szyja i zaczynamy pierwszy krok. Idę sobie na prawą nogę, lewa ręka idzie na prawą, rozciągam ruch, wchodząc ciężarem na prawą nogę przez dół. Ręce idą ode mnie, głowa mnie kieruje w drugim kierunku, do prostych nóg przechodzę. Teraz są akcenty. Idę akcent, czyli odchylam mocno klatkę do tyłu, ręce są y, blisko siebie, żeby łopatki były ściągnięte i drugi akcent H. Tak? Czyli y, w tym momencie ja uderzam klatkę i otwieram ręce na zewnątrz. Tak? Czyli z tego akcentu przechodzimy do drugiego akcentu, przyciągając lewą nogę. Teraz na prostym kolanie lewa noga idzie do góry przez pasę, tak? Czyli stopa idzie do kolana. I teraz yy, odstawiam lewą nogę, idę kontra w ciele. Jakby ktoś nas uderzył w brzuch. Dobra, czyli przechodzimy sobie tutaj. Teraz ciężar przekładamy na lewą nogę. E, prawa idzie na lewą e, stopą, tak? Czyli kolano idzie na zewnątrz i odstawiam. Tutaj przy tym ruchu ręce idą na zewnątrz po głowie, jakbyśmy wycierali pot z czoła. Dobrze? Czyli stąd mam akcent, idę lewa noga, kontra w ciele, przechodzę sobie na lewą ugiętą, otwieram ręce i upadam na prawą nogę. Dobrze, to teraz powtórzmy od początku ten fragmencik do rozliczenia. Także zaczynamy od lewej, stoimy na lewej nodze i przechodzimy pierwszy krok, idę. Raz, dwa i trzy, cztery i pięć, sześć, siedem, idzie osiem, noga, raz, dwa, trzy, cztery i na razie tutaj się zatrzymujemy.
E, jeszcze raz powtórzmy, pamiętając o każdym szczególe. Czyli jak przechodzimy sobie tutaj na pierwszą, e, pierwszy krok, to rozciągam ciało ile tylko mogę. Z tego kroku od razu wychodzi kolejny, tutaj mam akurat zatrzymanie i akcent. Teraz będzie przechodziła lewa noga, pamiętajcie, że tu jest proste kolano i kontra w ciele, ręce się zawijają do przodu i teraz na zewnątrz przechodzą razem z moją nogą akcent. Jeszcze raz zróbmy to do rozliczenia i przejdziemy sobie dalej. Uwaga, pięć, sześć, siedem, idę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, idę. Raz, dwa, trzy, cztery. Mhm. To przechodzimy sobie dalej. Skończyliśmy sobie na cztery. Teraz nasza klatka pochyla się do nóg, ręce idą od zewnątrz, proste plecy, otwarta klatka. Przechodzimy prawą ręką do góry, ona nas ciągnie. I teraz w naszym pionie schodzimy sobie w dół na prawą nogę, a y, prawa ręka schodzi po naszym policzku, głowa jest odchylona. Teraz przechodzę sobie po nogach prostych od klatki w dół. I teraz w tym momencie mój bark lewy od razu mnie ciągnie do tyłu. Prawa ręka mi pomaga, ponieważ ciągnie mnie po nodze, co mnie trochę odpycha. I wchodzę sobie akcent dół, to jest taka amortyzacja, odbicie i przechodzę, otwórz kolana, zamykam lewo, wstaję. Dobra, powtórzmy jeszcze raz. Czyli stoimy sobie na cztery, idę. pięć, sześć, siedem, osiem, idę. Raz, dwa, idę. Trzy, cztery, pięć, sześć. Dobrze? Skupmy się na tych szczegółach, czyli tutaj jak schodzimy w dół, to klatka musi być otwarta. Zrobię przodem, żebyście widzieli, jak to wygląda. Czyli jak skończyłam sobie hop, idę klatką otwórz. Popatrzcie teraz, tylko nie róbcie. Ręka idzie do mnie, ja schodzę w dół. Teraz przechodzę do dołu, chowam głowę i bark od razu się chowa do tyłu. Ja mam amortyzację i przejdź do góry. Jeszcze raz ostatni ten fragment i lecimy dalej. Uwaga, jesteśmy na cztery. Idę. pięć, sześć, siedem, osiem, idę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć.